Doda otworzyła się na temat choroby. Koniec końców. Przez lata cierpiała w milczeniu. Doda nieustannie budzi zainteresowanie mediów życiem prywatnym, a także zawodowym. Oprócz kariery muzycznej angażuje się w wiele kampanii bliskich zwykłym ludziom. W rozmowie ze Światem Gwiazd powiedziała, co pomogło jej przetrwać najgorszy etap choroby. Niewiele osób miało o tym pojęcie. Doda ponownie na ustach mediów. Doda od dekad jest jedną z najpopularniejszych gwiazd polskiego show-biznesu. Na koncie ma setki wyróżnień, zachwycające trasy koncertowe, a także dwa programy telewizyjne, które przybliżyły widzom jej życie prywatne. Niedługo będziemy też świadkami premiery dokumentu o jej karierze. Ogromna rozpoznawalność wiąże się też z zainteresowaniem mediów na temat jej życia prywatnego, w którym nie brak burzliwych rozdziałów. Doda ma za sobą kilka zakończonych małżeństw, zerwanych zaręczyn, a także nieszczęśliwych związków, których szczegóły niejednokrotnie wyciekły do mediów. Pomimo kolejnych ciosów mogłoby się wydawać, że piosenkarka jest nie do zdarcia. W mediach społecznościowych nadal podgrzewa atmosferę odważnymi zdjęciami, a wywiady są pełne ciętych odpowiedzi i ognistego charakteru. Z czasem gwiazda zaczęła jednak zrzucać wizerunek niezniszczalnej osoby. Po długim milczeniu wyznała nam, jak radziła sobie podczas poważnej choroby. Przeszła przez piekło na oczach milionów fanów. Doda dołączyła do grona ambasadorów kampanii społecznej Twarze Depresji. Nie oceniam. Akceptuję. W Dzień Kobiet obyła się konferencja prasowa, na której pojawiła się gwiazda, by porozmawiać o walce z chorobą. Depresja jest bardzo poważną chorobą w Polsce, która dotyka coraz to więcej osób. Narodowy Fundusz Zdrowia wskazuje, że w 2021 roku świadczenia z rozpoznaniem głównym lub współistniejącym depresji udzielono 682 tysiące pacjentom. To liczba niestety z roku na rok rośnie. Szacuje się, że w Polsce na depresję choruje ponad 1 milion osób.
Światowa Organizacja Zdrowia ostrzega natomiast, że do 2030 roku będzie to najczęściej występująca choroba na świecie. Niepokojące są również doniesienia NFZ na temat ilości osób korzystających z leków na depresję. Tak ważne jest więc mówienie o niej głośno. Medialne zainteresowanie prywatnymi sprawami gwiazdy doprowadziło ją do krytycznego punktu. Doda przyznała, że miewała myśli samobójcze, co skłoniło ją do wyciągnięcia ręki po pomoc. Obecnie nie korzysta już z wizyt u psychologa, jednak musi czujnie obserwować organizm, by nie popaść w dawne schematy. Co pomaga jej w walce z chorobą? Doda dziś walczy o swój spokój. To pomogło jej wyjść z trudnych sytuacji. Doda nie rezygnuje z popularności w showbiznesie, a jej udział w kampanii Twarze Depresji. Nie oceniam. Akceptuję może być inspiracją dla wielu ludzi. Jak udało jej się wygrać z depresją? Gwiazda wciąż jest wsparciem dla fanów, a także nie boi się odkryć własnych słabości, dla pomocy innym. Wywiad Naga Prawda czy Naga Doda zgromadził ogromne datki dla Fundacji Walki z Depresją.